Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Tapicer w Akcji. W tym odcinku pokażę Wam podstawowe zasady pikowania Chesterfield. A więc tak, moi drodzy, jeden ze sposobów pikowania, a więc już go tutaj wyciągamy. Mamy już tutaj poznaczone miejsce, wywiertane otwory wlotowe, gdzie będą znajdowały się guziki. No i co musimy zrobić? Przykleić gąbkę na płytę, no i będziemy wyznaczać miejsca na gąbce. Możecie to również zrobić tak, że przenosicie te wymiary, które żeście wcześniej wykonywali też na gąbkę, wyciąć, albo trochę bardziej prosty sposób, za, który za momencik Wam pokażę. A więc co? Kleimy płytę do, gąbkę do płyty. No. A więc tak, mamy przyklejoną gąbkę. No i teraz musimy wyznaczyć te miejsca, gdzie będzie nasz wlot wykonywany. Możemy sobie to obrócić na drugą stronę i na przykład możemy sobie oczywiście prosto, my przebijamy igłę i mamy tutaj zaznaczone miejsce markerem, znaczymy i będziemy wycinać. Ok, no to lecimy. Ok, a więc moi drodzy, mamy zaznaczone miejsca. Dla upewnienia się, że żeśmy to prosto wykonali, możemy przyjąć kawałek liniału, zobaczyć, czy nam się to ładnie w jeden prosty pasek skleja. Ja myślę, że to jest w porządku. No to teraz kolejna rzecz, wycięcie. Wkrętareczka do wycinania gąbki i lecimy. A więc tak, wycięliśmy otwory, lekko oczyszczamy, wrzucamy owatę i łapiemy paroma zszywkami, żeby nam się nie przesu- przesuwała. Po krawędziach oczywiście. No to lecimy.
A więc tak, e, mamy e, zamocowaną owatę. Teraz musimy jeszcze wziąć i ponacinać w miejscach e, naszych otworów. Po prostu bierzecie w ten sposób i nacinacie. Mamy e, porobione otwory. No i potrzebujemy zmierzyć, ile będziemy potrzebować docelowej tkaniny, czyli tradycyjnie metrówka krawiecka, dwa trzy centymetry pod spód i do każdego, do każdej tego otworu z dwa centymetry plus minus gdzieś wkładamy i po kolei przez wszystkie otwory w największej ilości, którą mamy. Tutaj mamy trzy, więc trzy otwory, tutaj osiemdziesiąt centymetrów. I to samo musimy wykonać na szerokości naszego wezgłowia i liczymy. I mamy sto trzydzieści osiem centymetrów. Okay. E, mamy wyciętą już tkaninę. Bardzo szybko układamy ją tak, żeby z każdej strony była e, odpowiedni nadatek i możemy sobie delikatnie przygotować, gdzie będą pikowania. Tak, a one będą tutaj po, po skosach. Powinno ładnie tutaj nam wszystko pasować. Tkanina już jest ułożona docelowo jak powinna być, czyli z odpowiednimi nadatkami. Starajmy się zawsze zaczynać pikowanie od środka. Lekko możemy sobie tą tkaninę ściągnąć, tak jak w tej chwili. Dla Was porada, ja akurat mam stół stolarski, dla Was wygodniej z całą pewnością będzie to jakby tapicerować na dwóch kozłach, czyli będziecie mieli fajny przelot. Ja już nie będę specjalnie gdzieś szukał tego miejsca, natomiast wykonam to na tym stole. Oczywiście igła do wciągania. Wbijamy sobie tak. A więc igła wbita. Tu sobie pozwolimy jeszcze odciąć kawałek, by się strzępiła nitka. Ślina tapicera dawno nie było. Ok. I przeciągamy na drugą stronę. Ok. Ja tutaj obrócę. Tutaj może inaczej. Tutaj w ten sposób mniej więcej docelowo tutaj dociągnę, a tutaj złapiemy sobie jedną szywką. Na razie, bo będziemy później jeszcze docelowo dociągać.
No i generalnie cały czas jakby lecimy sobie po wszystkich tych narożnikach. Zobaczcie, tutaj już zaczęło się to formować. My to jeszcze będziemy tutaj dociągali, docelowo e, układali. No i po kolei sobie e, wykonujemy te pikowania e, i tak dalej, i tak dalej. Pokazuję tylko na tym e, małym fragmencie. Musielibyśmy sobie tutaj to złapać resztę. No i oczywiście docelowo, czyli już wciągnięcie, głębokość tego docelowa, dociągnięcie i przyszczelenie z, przyszczelenie z drugiej strony. Tutaj sobie dociągam, czyli tutaj łapię sobie nitkę i żeby mieć równomierny naciąg, owijam sobie to parę razy w palec. Tu jest dźwignia, podciągam sobie, a tutaj tym palcem dociągam, tak docelowo. Patrzę, czy jest równo, jest ok. No i w tej chwili i w zupełności dwie, trzy, cztery zszywki w zupełności wystarczą. Więc zróbmy to jeszcze z tymi krawędziami. Gdzie panel jest mały, więc mogę sobie w ten sposób działać, natomiast przy większych projektach na pewno na trochę inaczej. Każdy ma swoją technikę, to swoją drogą. A więc y, mamy to dociągnięte. No i generalnie jeszcze nam tutaj zostało na tych e, narożach. Ona generalnie nas, nam się sama zaczyna układać, uformować. Równo dociągamy. Tutaj jeszcze można sobie to lekko poukładać. Okay. Złapiemy jedną zszywką. Niewykluczone, e, że ona będzie wyciągana. No i to samo robimy z tej strony. Łapiemy zszywką i ewentualnie tutaj jakieś poprawki możemy sobie ładnie po palcem albo jakimś kawałem, kawałkiem jakiegoś drewna dociągnąć, wyformować. Będzie na pewno niż paluszkiem używać. Złapiemy sobie tutaj na środku. Tak. No i na pewno co tutaj jeszcze będę musiał zrobić, trochę mi ucieka tutaj ten, te zgięcie na jedną stronę, więc na pewno będzie koniecznie oderwanie zszywki i wyprostowanie tego złapania. Odstępy powinny być równe, więc trochę zabawy na Was będzie <laughs> czekało. Tutaj ładnie, żeby to było po, pozakładanie równomiernie. Narożniki, tak jak już kiedyś pokazywałem, w prostym wezgłowiu, czyli na tą samą zasadę na zakładeczkę. Znowu możecie ściegiem krytym pozaszywać. No i generalnie tak powiedzmy z grubsza tak wygląda te pikowanie całej tej powierzchni. Musicie w ten sposób działać, trenować, bo to nie zawsze za pierwszym razem wychodzi. Oczywiście każda tkanina troszeczkę inaczej się zachowuje. Pewne gatunki łatwiej się układa, drugie trochę gorzej. To już sami musicie sobie tam wypracować, czy Wam się lepiej na jednej, czy na drugiej pracuje. No, więc te, jeszcze to poprawiamy i myślę, że plus minus wiemy, o co chodzi. A więc moi drodzy, w tej chwili widzicie efekt końcowy tego pikowania. Tutaj jest pokazane to, co zacząłem. Tak będzie wyglądała pufa, jeżeli w tym sposobem będziecie sobie tapicerowali. Jedna mała uwaga, tutaj jest trochę inna technika wykorzystana. I taka informacja, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jaka to technika, jesienią wyjdzie moja książka Tapicer w akcji, gdzie będziecie mogli tam podejrzeć, w jaki sposób jest to wykonane. I na koniec informacja, bo niejednokrotnie jestem pytany, jeżeli chodzi o tkaninę, zakupicie w sklepie Kameleon Pro. Podobnie z tymi ładnymi głowaczami, nóżki również zakupicie w sklepie Kameleon Pro. I to wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Kto nie subskrybował, koniecznie musi to zrobić, żeby nie przegapić następnego odcinka Tapicer w akcji. I na tyle na dzisiaj, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Cześć, trzymajcie się.